Yo, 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 you.
Twoje jam.
I dzień dobry w następnym odcinku. E, u niego to będzie cały czas w ciągu, a u mnie to będzie podzielone na dwie części.
Tylko że my gramy w zupełnie inne gry.
Tak, dokładnie. Ja gram w Battlefielda, a on w T S A.
T F A!
T F A, przepraszam. Dobra, to nie...
Ja się dziwię, ma tutaj nie mogę doskoczyć, jak tam jest dalej niewidzialna ściana, no. Pozdrawiam.
E, to zdarzenie nie miało miejsca. To wydarzenie, to ta babcia nie miała miejsca.
Komu strzelić ze shotguna?
E, Zdzisławowi.
O, siedem kozy! Strzelę ci...
Serkowi strzel z shotguna.
Lubię shotguny.
O, witaj w klubie.
Wtedy czuję się jak Rojo. A,
A ja lubię snajperki, wtedy czuję się jak rok.
a nie, ja wolę Roja. Rojo jest taki bardziej rojo, porojowa, zrojowany.
Ja wolę... Ja wolę wszystkie pistolety, bo one są fajne. Tylko nie lubię tego. Nie lubię tylko yy, A K... Jo, A K czterdzieści siedem. Ponieważ yy, ona fajnie wygląda, ale ma duży odrzut.
Ja
A to ja nie lubię.
P D W R. Taki dziwny trochę.
A najbardziej lubię Tajfuna.
Ja też lubię najbardziej Tajfuna.
Ponieważ pies.
Ponieważ jest taki szybki.
Szybki Bill! Wiem, próbuję być śmieszny cały czas, ale mi nie wychodzi. Jestem bardzo zły.
No ale... O, Uber Medyki, chodźcie tu. Panowie.
Więc gdzie ja idę w ogóle? Tam pokazuje mi follow, a ja idę do przodu cały czas.
Eee, quick fix medic. Eee, to...
O, ścięło mi na chwilę, ale to nic, bo miejmy nadzieję, że będzie dobrze, bo jak nie, to się wkurzę. A, dostałem. Naprawdę? Snajper? Skąd? Naprawdę? Kurde, ja bym się nie domyślał. Nie domyśliłbym się, że snajper strzela?
To co?
Nie. To łatwo.
Aha, ta misja z tym, jo, co tam...
Jo, to jest na początku całkiem.
Ten ranny, co tam był twój, jo? Tam musiałeś go tam ratować.
O Jezus Maria. Lamie, lamie ja dzisiaj, lamie. Brawo, dedłem na początku, na normalu.
Koniec od...
Błagam.
O, o nie, o nie, nie pójdziesz tą bombą na daleko.
Ja tu mówię, że jestem super e, wyborowy mistrzu, a tutaj się okazuje, że jestem do dupy. No, a taka życie.
Czas wyciągnąć najlepszą broń. Łopatę.
Dobra, biorę snajperkę.
Jest, łopatą rozwaliłem. Wow, jestem łopatą. O, idzie tu, idzie do wyrosty siemanko. A, pięknie, koniec, koniec.
Au, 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 au.
Koniec, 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 wygraliśmy. Uuu, wygraliśmy.
Nie wygrałeś, nie wygrałeś, wiesz dlaczego? Ponieważ ja tu jestem, kaka.
On tu jest.
Au.
Dobra, jeszcze przybijemy piątkę na koniec, nie? Panie jakiś tam. Tym pozytywnym akcentem skończymy ten odcinek. Także dzięki za oglądanie. Yy, dzięki, yy, oceniajcie bardzo negatywnie, bo ten film pewnie wam się nie spodobał. No i cześć, pa pa. Koniec.
Brawo! W końcu po wielu tygodniach nakręciłeś filmik. A nakręć drugi teraz. <laughs>
Dobra. Zależy jaka mapka będzie, czy jakaś fajna, czy jakaś taka dziwna.
Aj kurde!
Zabijcie.
Nie, jeszcze żyję, jeszcze!
A nie, nie lubię tej mapy, wychodzę.
Aha, e, ostatnio zauważyłem, że e, mój głos to taki dziwny wychodzi na filmikach. E, nie wiem dlaczego, w przyszłości postaram się to naprawić, ale na razie niech będzie tak jak jest.
Bo masz za głośną grę.
To ja mam w najmniejszych ustawieniach. A słychać ją?
Ale i tak masz za... No.
Ciebie?
Nie, chodzi mi o to, że w jak nagrywasz. Na filmie.
No, sam zobaczysz teraz jak ja mam na jakich ustawieniach.
O! Teraz sobie wezmę grubego z moim, z moim shotgunem, pamiętasz?
<laughs> Ja. Ja i mój shotgun u boku po lewej to układ, że hej hej.
Zrobię na Tyfuna.
Zabiłem! Aha! Shotgun jako tajfun.
Tylko ja to umiem, zrobić shotgun na Tajfun.
No kurde, zabiłem się, no nie, jak ja dzisiaj lamię. Nie, ja jestem lama, lamimy z serkiem będzie ta seria.
Lampę. Okej. Mam piękny. O, tylko cztery ciągle. To sobie dwieście i...
Dead?
Do mojego shotguna.
Dead czy nie dead, bo ja już nie wiem.
Dobra, teraz sobie podgłośnię, bo już na razie nagrywać nie będę.
No właśnie na swoich nagraniach to tak się jakoś się objaśnia, że głośno jest.
Słyszysz to?
Nie. No i dedłem, no brawo, jestem lamer, słuchaj mnie. Ole, a daleko zajdzie się.
Słucham, mamo?
Nie. <laughs> Słucham cię? Nie. Dobra. Słuchaj mnie! Nie, dobra.
Ci, moje pięści.
Zrobimy boom, e, boom oraz mózg rozjebany. Boom! Dedłem, brawo! Stanąłem obok samochodu, w który on strzelał z R P G.
trzy kile w pięć sekund. <laughs> Tylko ja to potrafię. A ładowanie same trwa trzy sekundy.
A ja wyciągnę moją strzelbę.
Haha, udało mi się.
Chcesz poznać bliżej moją strzelbę?
A nie dziękuję.
To oni! Muszę ich rozwalić. Na razie jeszcze wolna ta strzelba, ale po tej fali będzie taka szybka.
A, dostał!
Ale teraz muszę gnać z buta. Niego się tele...
Nie wiem dlaczego, ale jak nie nagrywam, to mi się tak trochę, że tak powiem, lżej gra, bo taki mam nacisk na sobie wtedy.
No bo wtedy tak ten, ja się tak zawsze tak przyzwyczajony, jak teraz gram tak piętnaście F P S ów, a to nagle skończę i takie czterdzieści, taka ulga.
<laughs>
Zaoszczędzę sobie na amunicję w miniganie. Nie, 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 pięknie, pięknie, krytyka. O, leczy mnie medyk, to już wezmę tego mini, mediga, minigana. Już mnie nie leczy. Dobra, biorę shotguna.
Dobra, i teraz, jak to był granat? Aha, tak. <laughs> Jak to był granat? Aha, tak. No!
Wie, jak się nie mylę.
Tak, G. Nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu.
Mm. Ło, ledwie przeżyłem.
Ile zostało?
Oj, dużo.
Dosłownie trzy minuty jeszcze. trzy, cztery. I tak będziemy musieli kończyć, bo wiecie, ja jestem zły człowiek. I wiem, że e, będziecie mówić, o ty Mendo, za B B masz filmiki, ty, ty, e, ty masz w małych E P S-ach, żartuję. Aha, nie będziecie tak mówić, ponieważ pies. Ponieważ e, mój kolega tak e, mówi.
Jaki?
To tatsu. Soul.
A on jest głupi.
E, to powiedział Gimbus jakby co, pamiętaj.
To powiedział Serek. A, co ten Serek?
Cicho. Ała, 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 dostałem, dostałem w jaja.
Ty tak, ty tak, ała, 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 a ja rozwalam te, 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 te roboty. No, zabili mnie.
To było tak zwane masowe rozstrzelanie, jakby ktoś chciał wiedzieć.
Żołnierz. To dokładnie, mnie też tak akurat rozstrzelali.
Tak oni wszedli, a tu tak wrrr było i koniec po nich.
Ty masz Polaka piątkę, we, wszedli, naprawdę.
Tak, wszedli. Dlatego, żeby było cicho, żeby było ładnie. A poza tym nauczyciele tego nie oglądają. A poza tym dzisiaj jest niedziela. O, w dupę, kontakt. <laughs> Brawo.
Kontakt. <laughs> I do kogo?
Kontakt. Jaki? Z serkiem. Nie.
Nie. Unsub.
Nie wiem dlaczego, ale ja strzeliłem w coś. The Thing.
Dobra, teraz, ej, teraz chcesz posłuchać mojego shotguna?
No.
Ja się pcham.
Słyszysz?
Nie, dobra, nieważne. Ja słyszałem cię wczoraj. Co on ma na hełmie?
Zaraz ci pokażę mojego shotguna.
Mo, co? Mon, Montes? Montes? Nie pamiętam. On ma babci na Montes.
Zaraz ci pokażę mojego pięknego shotguna.
O kurde.
Ale...
Nie, tylko ja potrafię naci- nacisnąć zły przycisk i dednąć na prostym czołganiu się. Bo zamiast czołgania się, to ja nie nacisnąłem shift.
Proszę, zaraz słuchaj.
Ja słyszałem. I teraz od początku, przykro mi, ale ja jestem taki człowiek, że musimy od początku to robić. Ta misja do końca, znaczy to teraz co robimy do końca i kończę filmik, żeby nie trudzić waszego czasu i waszych głów znowu nie niszczyć dalej. Ponieważ i tak już zapewne wasze mózgi zostały tak zniszczone przez moją głupią, pol- przez moją złą polszczyznę, że głowa mała. Rozumiem was. Ale wszystkie pozwy proszę składać do Gimbusa.
Nie wiem, czemu strzelam ze strzelby zamiast z miniguna, ale dobra.
E, ponieważ e, shotgun jest szybszy niż minigun.
Dokładnie.
Shotgun jest szybszy niż działko wulkan.
Nie, niż wiesz co? Niż tajfun.
Rakieta.
Niż tajfun.
Re, e, ten. E, shotgun jest szybszy niż światło. <laughs>
Niż dźwięk. A nie, światło, sorry. A teraz wezmę sobie...
A, wiem gdzie jesteś. I see you and kill you.
I kill you, yeah. A teraz...
I see you and babcia.
Nie. Inżynierka sobie wezmę, okej? Pana inżynierka.
Tam jest. Jeżeli ktoś jest ślepy, to on jest tam.
No tutaj nie... <clears throat>
Nie rozumiem, on przez taki przesłów nie może mnie zabić. To jest normalnie mistrzostwo świata.
Widzisz, jaki z niego snajper?
Osłona się sypie. <laughs> Suchar.
Co?
Osłona się sypie. R.
Dobra. I teraz mam shotguna.
Trzy.
Dobra, tutaj sobie walnę szybko tak. Jak jakieś naprawdę było krytycznie blisko, to sobie tutaj walnę tak.
Czekaj.
To...
Boom headshot, już go nie ma!
Dispenser i malutkie działko strażnicze też do...
Ohohoho! I tym oto pięknym akcentem kończymy oto drugi odcinek z Battlefielda. Trzymajcie się i życzę miłego dnia.
Nie.
Tak, do widzenia wszystkim.